Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Kotwica Kórnik będzie rywalem Polonii 1908 Marcinków Kępno w pierwszym spotkaniu wiosennej rundy czwartej ligi. To inauguracja niezwykle ciekawie zapowiadających się rozgrywek w grupie spadkowej. Niemal wszyscy z 14 zespołów zapowiadają walkę do końca o utrzymanie. To zwiastuje nam niesamowite emocje, ale też walkę, bo każda strata punktów może być niemożliwa do odrobienia. Zdaje sobie z tego sprawę trener Tomasz Jaworski. Polonia zagrała fatalnie w Pucharze Polski przeciwko rezerwom Warty Poznań, a Kórnik wydaje się być zespołem jeszcze lepszym.
Dla mnie to już jest historia, praktycznie mecz, który trzeba zapomnieć. Wczoraj mieliśmy analizę tego meczu pucharowego. Wiemy, nad czym mamy popracować, co poprawić. No i będziemy się starać to wykonywać na treningach, tak żeby było to dobrze na meczu ligowym. Jedziemy po 3 punkty i tu nie ulega wątpliwości, że każdy mecz praktycznie jest bardzo ważny, bo przegrywając, remisując czy wygrywając, to praktycznie sytuacja diametralnie zmienia się w tabeli, patrząc na ten układ, jaki jest. W związku z tym musimy być skoncentrowani, zmobilizowani tak, żeby walczyć o 3 punkty.
Borys Wawrzyniak przekonywał, że w starciu ligowym Polonia zaprezentuje się lepiej niż w Grodzisku Wielkopolskim, gdzie pod każdym względem ustępowała Warcie.
No na pewno musimy zagrać lepiej, bo oczekiwania wobec nas są duże. Nowy zarząd, wszystko się pozmieniało, nowy trener i na pewno kibice liczą już na dobry wynik w lidze. Puchary zawsze swoją drogą nam, no nie oszukujmy się, od 3 lat nam już nie wychodzą.
Kotwica Kórnik wygrała spotkanie jesienne w Kępnie 4-1. Jak będzie tym razem w rewanżu? Przekonamy się w sobotnie popołudnie o 18:30 początek spotkania.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.